Serdecznie, 17. dzień cyklu 100 dni do zmiany działającej mamy. Dzisiaj będzie o tym, żeby akceptować różnice. Każdy z nas jest inny i każdy człowiek jest inny, jednak nie możesz wszystkim naokoło przypisywać złych intencji albo tego, że ludzie nie chcą ci pomagać. To, jakim świat jest na zewnątrz, zależy tylko i wyłącznie od ciebie i od tego, co w tobie jest w środku. Nie możesz wszystkich ludzi klasyfikować tak samo albo podobnie według swojego własnego widzenia, ponieważ każdy człowiek jest inny. Nie możesz patrzeć na kolor skóry i już nie możesz dopuszczać do głosu twoich przekonań, które być może nie są twoimi przekonaniami, ale przekonaniami twoich rodziców. Warto się nad tym zastanowić jeszcze w kwestii dziecka, ponieważ dziecko jest człowiekiem, który jest absolutnie inny niż my. I to, co jest dla nas najważniejsze jako rodziców, to to, aby dostrzec w dziecku człowieka z jego potrzebami, które najprawdopodobniej są inne niż nasze, i otworzyć się na tworzenie relacji z dzieckiem i wsłuchanie się w jego potrzeby. Wtedy zobaczysz te różnice. Życzę Ci powodzenia.